A ty to dostałeś, czy se kupiłeś? E, młody, mi nikt nie dał, ja nie będę pieniędzy wydawał. Zobaczysz, porobisz jeszcze trochę i będziesz mówić inaczej.
Ty nie jesteś nienormalny człowiek. Ty do Choroszczy niedługo pojedziesz.
Czyli dzisiaj pięć największych bzdur i farmazonów, które usłyszałem od starych gliniarzy, kiedy zaczynałem robotę. Zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Dawno nie było filmu z samochodu, teraz przygotowuję się do mojego urlopu, więc po prostu staram sobie się te filmy gdzieś nadrobić, żeby mi się wrzucały sukcesywnie, jak będę już, że tak powiem, na moim offie i na moim y, chillaksie, najprawdopodobniej w Turawie. I dzisiaj będzie film top pięć. Widzę, że one się całkiem nieźle oglądają. Dzisiaj będzie taki film też w sumie trochę słodko-gorzki, czyli o tym, jakich głupot nasłuchałem się od policjantów starszych służbą i <laughs> takie no pięć największych farmazonów, które może usłyszeć młody policjant, ale coś czuję, że będzie druga część, bo tego jest naprawdę dosyć dużo i jest więcej. Dziękuję wszystkim patronom, którzy wspierają mój profil na Patronite. Jeżeli macie taką ochotę, to również zapraszam do wsparcia. Jeżeli nie, to pełny chill i po prostu cieszcie się moimi treściami. Aha, jeszcze podziękowania w ogóle dla mojego dobrego zioma Wojtka, dla Floydzika, który mnie w sumie zainspirował do stworzenia tego filmu. Dzięki byku i zawsze spokoju na służbie. Jeden. Młody, pamiętaj, jeżeli chodzi o broń palną, to ja znam tylko dwa przypadki. Przypadkiem nie zgubić, przypadkiem nie użyć.
Piotrek, ty jesteś jebnięty.
Gówno prawda, broń to jest wasze bezpieczeństwo, pamiętajcie o tym. Jasne, że trzeba poruszać się w granicach tego prawa, które dał nam ustawodawca w ustawie o środkach przymusu bezpośredniego i broni palnej, gdzie wymienił przypadki, zasady, warunki użycia i wykorzystania broni palnej, ale to nie znaczy, że wy macie yy, nie korzystać ze swoich uprawnień. Nigdy w życiu absolutnie nie. Zdarzało mi się wielokrotnie gdzieś tą broń wyciągać, potencjalnie po to, żeby użyć, o, a właśnie często policjanci, którzy są po prostu nauczeni dziadostwa, ja nie, nawet nie mówię, że to są starzy gliniarze, bo znam masę wspaniałych starych gliniarzy, którzy są zajebistymi psami i poszedłbym za nimi w ogień, ale gdzieś tam usłyszałem to po raz pierwszy od starego gliniarza, że broń to jest coś takiego, co lepiej w ogóle nie dotykać, zapomnieć, że jest, ale przypadkiem nie zgubić, żeby nie było przypału, żeby też lepiej nie użyć, lepiej się dać pokroić, wiecie, pociąć, dostać w pacynę łomem, niż, niż się skutecznie obronić. Nie, broń to jest wasze bezpieczeństwo. Jeżeli są przypadki, jeżeli zaistnieją takie przypadki, warunki, zasady, to macie jej użyć, macie jej użyć skutecznie, dlatego warto się szkolić. Druga głupota. Notatnik to twój dupochron, musisz to wszystko zajebiście dokładnie dobrze rozpisać. Najlepiej to w ogóle notatkę przepisz do notatnika dokładnie tak, jak jest napisane, w sensie notatkę urzędową. Nic nie może ci tam umknąć, bo jak tak, to postępowanie, wywalą cię z roboty, prokurator, sąd.
Nie.
Ludzie kochani, jak jest coś, jakieś niedomówienie, to sąd cię wezwie na przesłuchanie, tyle, żaden wielki deal. Przez sześć lat roboty Jak pracuję w policji, byłem w sądzie mili, no może nie miliony razy, ale byłem w sądzie no dużo razy. Były kserowane moje notatniki. Ja notatnik rozpisuję skrótowo. Nigdy nie piszę tam, nie piszę tam pełnych zdań, nie przepisuję notatki słowo w słowo. Czasami mi coś umknęło, czasami było coś troszeczkę inaczej niż było w notatce. Nigdy nie miałem żadnego przypału. Sąd mnie dopytał o to. Po prostu pomyliłem się, nie wiem, zapomniałem zdania, zapomniałem słowa. To nie jest wielki deal, notatnik jest dla was. Nie róbcie z tego, nie wiem, nie róbcie z tego akt sprawy. Notatnik to nie są akta sprawy. Według zarządzenia, które reguluje prowadzenie notatników służbowych, macie prowadzić go w taki sposób, żeby wasze notatki umo- umożliwiały wam odtworzenie czy utworzenie dalszej dokumentacji. Tyle. Jeżeli wystarcza wam skrótowe zapisanie, to wystarcza wam skrótowe zapisanie. A to, że jakiś, nie wiem, wasz pan aspirant czy jakiś inny stary policjant był tak nauczony, no to to jest jego sprawa, no. To nie znaczy, że wy tak macie robić. Prawa trzecia, a weź na chuj mi ta kamera, tylko problemy z tym będą.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
I zgodzę się z tym, że to jest taka trochę broń obosie- obusieczna, ale też ze strony społeczeństwa jest to broń obusieczna. Zaraz wam wytłumaczę, dlaczego tylko sobie puszczę pana tira, ponieważ mam ustąp. Notabene cisnę na siłkę. Słuchajcie, ja też nie jestem idealny, zdarzało mi się różne rzeczy głupie mówić, na przykład do ludzi. Szczególnie do ludzi, którzy byli agresywni, po prostu nie byli kwiatem tego społeczeństwa. I też jest tak, że ja gdzieś tam się bardziej pilnuję, z, z, szczególnie właśnie z rzeczami, które mówię do ludzi. Fakt, trzeba, idzie, idzie to w stronę tego, żeby się jak najbardziej uprofesjonalnić i mm, robić wszystko od A do Z tak jak jest. Ale według mnie to jest właśnie prawdziwy dupochron. To kamera jest twoim dupochronem, a nie ten zasrany notatnik, yy, który pamięta czasy milicji, czy... No nie, no tak, no milicji, no to jest chyba milicyjny wymysł w ogóle. To jest wasz dupochron, kamera to jest wasz dupochron. Jeżeli zrobicie wszystko tak, jak powinno być zrobione i jest to nagrane, to nie ma gadki. Nigdy mi nie zaszkodziła kamera, a pomogła mi wielokrotnie. Wielokrotnie mi pomogła, jeżeli nie kilkadziesiąt, to kilkanaście razy, więc nie rozumiem tego przerażenia świętego. Jasne, że trzeba się pilnować, ale według mnie jest znacznie więcej korzyści niż szkód z tego. Sprawa druga, jeżeli mówię od strony społeczeństwa, że jest to broń obusieczna, społeczeństwo tak bardzo nalegało na kamery. Tak, policjanci powinni mieć kamery, wszystko ma być filmowane, tylko że, moi drodzy, no tak, sfilmują się nasze nadużycia, ale my was też teraz nie puścimy. To już nie są czasy, że policjant wam pół grama jarania wyrzuci do krzaków, wydepta i każe wam się stąd zawijać. Tylko sorry, no, miałeś, to robimy wszystko tak jak jest, to jest nagrane. Nie masz światła, masz przepaloną żarówkę, świateł mijania, poruszasz się po drodze publicznej Zatrzymałeś się na przykład w miejscu niedozwolonym, ee, sorry, dowód rejestracyjny do wora, auto będzie scholowane. Więc wszystko robimy od A do Z, tak jak sobie tego społeczeństwo życzyło. No a że działa to w dwie strony. <laughs> To jest dobre. Sprawa czwarta. Młody, mundurówka to jest dla mnie. Ty tak kupujesz tego sprzętu jak Rambo, a ja mam lodówkę do kupienia, a poza tym mam se wczasy opłacić. Oni mi to wszystko powinni dać.
Do Choroszczy, na badanie.
No nie za bardzo, no to co jest podstawowe to dostajesz najczęściej, jakiej to jest jakości to jest, no wiadomo, jest najczęściej słabej jakości, koszule to są zrobione według mnie z materiału typu Ceratex na przykład, ale mundury ćwiczebne są całkiem w porządku, ja tam nic do tego nie mam. Yy, tyle. Nie, mundurówka jest na to, co powinieneś wykorzystać w służbie. Na przykład na siłownię, na przykład na dodatkowe szkolenie, na przykład na to, żeby sobie dokupić stazę, na przykład, chociaż akurat to powinno być, to powinniśmy dostać, ale na przykład, żeby sobie kupić drugą stazę, lepszą kaburę, nie wiem, może zainwestować nawet w balistykę, w cokolwiek innego, ale absolutnie mundurówka, właśnie pojechałem ze złego pasa, nie jest po to, żeby kupić sobie lodówkę. I teraz powiem opinię, która jest niepopularna i podejrzewam, że większość gliniarzy, która mnie, chociaż nie, bo mnie akurat, jeżeli już oglądałem gliniarzy, to są mądre chłopaki, może nie podzielić, właśnie jechałem jak debil naokoło ronda, bo jadę do Decathlonu jeszcze. Mundurówka powinna być do rozliczenia. Z może, nie wiem, dwudziesto-dziesięcioprocentowym zakresem tego, że możesz sobie jej nie wydać na to, co jest związane ze służbą. Ale jeśli nie wydasz tego na karę, na siłownię, na szkolenie, na jakiś sprzęt do służby, no nie wiem <laughs> na co jeszcze, ale coś związanego ze służbą. Aha, tu już nie ma Decathlonu, zajebiście. Coś związanego ze służbą, no to sorry stary, to zwracasz siano. Więc taka jest moja opinia na ten temat. I sprawa piąta, najgorszy rak tej formacji. Najgorsze, co usłyszałem od starego gliniarza i co słyszę też od młodych gliniarzy czasami, co jest głupie totalnie. Słuchaj, nie filozofuj, zawsze tak robiliśmy, to tak zrobimy. Nie, to, że zawsze tak ktoś robił, to nie znaczy, że robił dobrze. I to, że to się udawało przez kilka czy kilkanaście lat, to nie znaczy, że to się będzie udawać w nieskończoność. Robienie dziadostwa prędzej czy później wyjdzie i nikt się nie będzie potem ciebie pytał, a kto cię tak nauczył, albo ty się nie będziesz tłumaczyć, a bo mi ktoś tam tak powiedział. Nie, umoczysz dupę. Miej swój własny rozum i godność człowieka, miej własną wiedzę i kompetencje, wiedz kiedy się postawić nawet starszemu służbom, bądź kompetentny. Mówienie, że zawsze tak robiliśmy, prowadzi do patologii i dziadostwa, niestety. I słyszałem to właśnie od starych gliniarzy. Także to było top pięć pierdół, głupot, farmazonów, które słyszałem od starych policjantów. Eee, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Pewnie będzie part dwa. Ja jadę szukać Decathlonu, bo właśnie mi zamknęli Decathlon. Nie wiedziałem o tym, że już go tutaj nie ma. No to trzymajcie się i hej.